Witam. Chciałem przedstawić dzisiejszego dnia łuk cisowy Longbow. Typowa replika długiego łuku angielskiego. Gryfy wykonane są z rogu bawoła wodnego. Cięciwa flamandzka. Na boku płytka rogowa do przyłożenia, oznaczenia można powiedzieć punktu przyłożenia strzały. Grzbiet wzmocniłem ścięgnami bydlęcymi, po to, żeby po prostu łuk był jeszcze bardziej dynamiczny. Łuk przygotowany do pracy na tarczę. Pracuje moim zdaniem bardzo dynamicznie. I zaraz pokażę, jak strzela.